Cześć moi drodzy, witam serdecznie na kanale Obstawiamy. Oczywiście na początek prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem i dziękuję za każde kliknięcie. Drugi z trzech pucharów europejskich z finałów pucharów europejskich przed nami. I o tym sobie dzisiaj pogadamy, ale do tego oczywiście przejdziemy za chwilę, bo jak zawsze jest blok promocyjny. 2-2,5 minuty mi to zajmie i będę leciał do kuponów, a tak to powiem o promocji powitalnej na dzisiaj, bo jeden gol tych albo tych daje Ci dzisiaj 2 stówy. Jeden gol, tak jak widzicie, grany za 2 złote. W Superbecie promocja, o której zaraz będę mówił. Zrobimy konkurs pod ten finał dla Was tutaj. Oczywiście Football Team Game, zaproszenie do naszej drużyny, więc chwilę o tym pogadam i przechodzę do kuponów. Jeżeli chcesz, to sobie skipuj. Nie ma najmniejszego problemu. Jest taki suwak, można złapać i przewinąć, jeżeli komuś się nie chce słuchać. Zaczynam od promocji powitalnej na dzisiaj, na finał konferencji Europy. Słuchajcie, Superbet przygotował promocję powitalną dla każdego nowego gracza, który założy sobie konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. W trakcie zakładania konta akceptujesz zgody marketingowe, weryfikujesz konto gracza i musisz depozyt zrobić na minimum 50 PLN-ów. Jak to zrobiłeś, jesteś zapisany do promocji na dzisiaj i wybierasz. Grasz sobie w regulaminowym czasie gry z konta depozytowego kupon za 2 zł albo gola Olympiakosu, albo gola Fiorentiny. Możesz sobie wybrać, kto twoim zdaniem na pewno tego gola w regulaminowym czasie gry strzeli. Jeżeli dobrze wybierzesz, czyli na przykład zagrasz Fiorentinę z golem, to dostajesz w przeciągu 72 godzin 200 zł na grę w bonusie w Superbecie. Może skorzystać każdy, kto w skrócie założy konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, zaakceptuje zgody marketingowe, zweryfikuje konto gracza, 5 minut to zajmuje, wykona depozyt na minimum 50 zł i zagra jeden z tych dwóch kuponów. To ma być twój pierwszy kupon zagrany na Superbecie z konta depozytowego. Można działać, można korzystać. Jeżeli wybrana przez ciebie drużyna dzisiaj gola trafi, strzeli, to dostajesz w przeciągu 72 godzin 200 na grę. Promocja jest w linku, który znajdziecie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Serdecznie zapraszam. Zapraszam też do naszej drużyny Football Team Game. W oczekiwaniu na Euro porozwijamy sobie tutaj trochę ekipę. Już pierwsze osoby dołączają. Jest to gierka przeglądarkowa, w której musisz sobie stworzyć grajka, piłkarza, zawodnika, maszynę. Bramkarz, obrońca, napastnik, pomocnik i go rozwijasz. Generalnie bardzo rozbudowana gierka, masz codziennie jakieś tam zadania do wykonania, dostajesz za to na przykład karty z paczki kart, z których możesz otrzymać lepszy ekwipunek. No generalnie rozwijasz swojego zawodnika na swojej pozycji. My sobie hobbystycznie, tak jak ostatnio, tam półtora roku temu zrobiliśmy drużynę i do tej drużyny Cię zapraszamy. Mamy 139 slotów, 139 miejsc w ekipie, więc można sobie razem poklikać. Jeżeli ktoś by chciał sobie w ogóle sprawdzić tą gierkę, to link rejestracyjny, z którego też dostaniesz takie boosty na start, jak już sobie konto gdzieś tam założysz. Oczywiście można zupełnie za darmo grać, nie trzeba w to kasy pakować. Link rejestracyjny w opisie pod filmem to jest pierwszy link od góry, a drugi link od góry to jest link do naszej drużyny. Honzy się z szefem, Dziado też w ekipie, także serdecznie zapraszam. Jakby ktoś chciał sobie zerknąć, obadać, można. Jesteście mile widziani. Linki w opisie, nie w komentarzu, w opisie pod tym filmem. Zapraszam też do naszej grupy na Facebooku, na Instagrama, Discorda, dwa pozostałe kanały na YouTubie, Strefa Typów, Strefa Typerów. Wszystkie linki macie w opisie pod tym filmem oczywiście. Na Instagramie się trzymam. Lecę dalej. Survival superbetowy trwa.
Codziennie publikuję jeden swój kupon na Instagramie Obstawiamy, grany za 25 zł. Codziennie, już nie wiem, chyba od 12 dni przez 30 dni trzeba zagrać, żeby być w survivalu superbetowym. 500 tysięcy złotych jest do podziału dla osób, które nie opuszczą ani jednego dnia. Serdecznie zapraszam, Instagram Obstawiamy. Lecimy z konkursem Kasa do zgarnięcia, kasa w Superbecie. Co trzeba zrobić, żeby o nią powalczyć? Subskrybować kanał Obstawiamy. Trzeba łapę w górę zostawić tutaj pod tym filmem i w komentarzu typujecie dokładne wyniki, minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Olympiakosem a Fiorentiną. Dopisujecie swój nick gracza z Superbeta, typujecie do 21. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Superbet nie biorą udziału w konkursie, czyli standard, liczy się regulaminowy czas gry. Dogrywka ewentualna nas nie interesuje, komentarze do waszej dyspozycji, a ja w końcu przechodzę do meritum tego kolejnego materiału na kanale Obstawiamy. Kupony, debiuty, od razu lecimy na grubo. Dawid proponuje jeden typ za 3000 zł. Trzy kupony rozbite po tysiaku, żeby ominąć podatek od wysokich wygranych. Bardzo dobrze, trzeba omijać podatki, jak jest to możliwe i jak jest to oczywiście legalne. 1000 zł na 1936, po prostu over 2,5 goli w regulaminowym czasie gry. Może trochę życzeniowo, a może zdaniem Dawida są to ekipy, które nie mają wcale jakiejś mega żelaznej defensywy i te gole też tracą. No, można spojrzeć na ostatnie mecze Fiorentiny. Zwycięstwo 3-2 z Cagliari, remis 2-2 z Napoli, zwycięstwo 2-1 z Monzą, w półfinale rewanżowym meczu Ligi Konferencji 1-1 z Club Brugge, wcześniej 2-1 porażka z Fiorentiną. No tych goli w meczach Fiorentiny z Weroną pojawia się dużo. No tutaj jest życzeniowo też pewnie trochę, żeby się coś działo w tym dzisiejszym finale. Over 2,5 goli ładowany za 3000 zł. Ciut poniżej podwojenia z każdego, no ale generalnie piękny profit może być z tego ugrany. Dalej, najmocniej, nie najmocniej, ale drugi w kolejce, jeżeli chodzi o stawkę kupon, to jest kupon od Kamila. Tutaj mamy, słuchajcie, miks typów, tak jak na miniaturze, na 20 tysięcy złotych, ale z takich troszkę niszowych lig. Zacznijmy sobie od sklejki na mecz, słuchajcie, Brann z Kristiansund. Nie podoba, no wiem, że under 4,5 goli to jest generalnie duży under, bo tutaj jest takie nastawienie w tym meczu zapewne u Kamila, że to Brann, jak sobie zerkniecie na tabelę Ligi Norweskiej, to zobaczycie, że są na trzecim miejscu, w 11 meczach stracili 11 goli, z czego 3 w ostatnim meczu z Molde. Kristiansund w 10 meczach bilans goli 13-7. Wydaje mi się, że jest takie nastawienie, że Brann ma po prostu wygrać, ale nie z jakąś ogromną ilością goli. Wydaje mi się, że jest taki tutaj tok myślenia, że Kristiansund po prostu nie strzeli gola, nie? Czyli Brann zwycięstwo under 4,5 goli, over 2,5 goli razem z BTTS-em w meczu Mjällby i Häcken. Tutaj po 16 kolejkach ekipy bardzo blisko siebie, bo to jest piąta i szósta lokata, po 17 punktów jedni i drudzy, 18-13 bilans goli Mjällby, 19-19 bilans goli Häcken.
No pewnie zachęca pod overa i zachęca pod BTTS-a po prostu. I jest mega sklejka na mecz Bodo. Over 3,5 goli w meczu Bodo z Sandefjord, czyli 4 gole mamy zobaczyć. W ostatnim meczu z Oslo były 4 gole, bo było 2-2. Dosyć duże zaskoczenie wtedy ten remis Bodo. Over 3,5 goli w meczu Bodo Sandefjord. Minimum 1 gol w pierwszej połowie, BTTS i jeszcze Bodo ma wygrać. Tutaj generalnie do tej pory średnia goli tych ekip w sezonie Bodo równo 3, 2,88 jeżeli chodzi o Sandefjord. No generalnie mocno grana nisza, nisza, która może dać prawie 21 tysięcy złotych Kamilowi. No mocno. Dalej mamy kupon od Pawła i tutaj słuchajcie, mamy sklejkę. Kombinację na ten finał Ligi Konferencji Europy na dzisiaj, oczywiście Olympiakos Fiorentina. Są grane kartki w połączeniu z rzutami rożnymi. No wiadomo, finał, jeden mecz, wszystko albo nic. Sporo osób dzisiaj idzie pod kartki, tak po prostu jest. Jeżeli chodzi o rzuty rożne, w ostatnich meczach Olympiakosu 9, 10, 6, 9, 10. Nie najgorzej, bo ostatnio kilka razy kryta linia. Jeżeli chodzi o Fiorentinę, 9, 8, 7, 10, 3. Ciut gorzej, no ale tutaj po prostu Paweł wierzy w to, że kornery będą nabijane, kręcone i że zakręci się tutaj no po prostu over rzutów rożnych. To jest propozycja od Pawła. Dalej mamy połączenie piłki nożnej i koszykówki od Szymona. Za 5 stów na 1733 mamy spotkanie Tromso. To jest, proszę ciebie, też Norwegia. Tromso gra z Fredrikstad. Jeżeli chodzi o sytuację po 17 meczach rozegranych, po 10, przepraszam, bo to są jakieś zaległe, 10 i 9 meczów rozegranych. Muszę wam chociaż powiedzieć, jak wygląda sytuacja. Fredrikstad, drugie miejsce, zaraz za Bodo, 21 punktów, 19-17 bilans goli. Tromso, dosyć niespodziewanie, miejsce ostatnie. Czekajcie, ja sobie tak na szybko sprawdzę. Dobra, jedną rzecz. 10 kolejek Tromso. Które było Tromso w zeszłym sezonie? Już wam zaraz powiem, bo wydaje mi się, że oni byli wysoko. Ekipa Tromso w zeszłym sezonie była na podium. Trzecie miejsce. Teraz po 9 rozegranych meczach, dobrze mi się wydawało, że oni w zeszłym sezonie byli wysoko, wysoko. Teraz po 9 rozegranych meczach zamykają stawkę. Tutaj ma być BTTS i do tego dwa dodatnie handicapy na underdogów, jeżeli chodzi o koszykówkę, bo mamy spotkanie Realu Madryt i Barcelony, to jest półfinał tutaj w Hiszpanii, pierwsza runda, handy dodatnie na Barcelonę. Barcelona zdaniem bukmacherów mocnym underdogiem, nie śledzę jakoś mega koszykówki, ale tutaj zdaniem właśnie bukmacherów, jak sobie zerkniesz na kursy, to zobaczysz. Ostatnie mecze Barcelona u siebie 85-79, wcześniej Real u siebie 96-85. Widzę, że raz ci, raz ci wygrywają. No ciekawy pomysł, nie? Ciekawy pomysł. Też ten Real przegrał z Panathinaikosem ostatnio u siebie w Eurolidze. No, zobaczymy. Handicap dodatni na Barcelonę i handicap dodatni na ten Pinar z Anadolu Efes. To oczywiście liga turecka, też koszykówka, za dużo nie powiem. Też półfinał, też Pierwsza runda, więc pierwszy mecz. Tutaj jeżeli sobie zerkniemy chociaż na bezpośrednie mecze z tego roku, Efes 81-77 i Pinar 99-81. No to fani koszykówki mogą się wypowiedzieć, czy handicapy dodatnie na underdoga w tych meczach są dobre. 1733 PLN tu czekają. Dwie osoby jeszcze z kuponami. Adam, 2,5 tysiąca złotych na singiel. Over 5,5 kartek dzisiaj w finale Ligi Konferencji Europy. Wielka szkoda, że kupon nie rozbity, bo tak jak Dawid sobie rozbił ten kupon numer 1, co był dzisiaj, 3 razy po tysiaku, tam jest przyoszczędzone trochę kasy jak wejdzie, nie? Bo nie ma podatku od wysokich wygranych. Tutaj jest 5049 na kuponie, więc jest podatek od wysokich wygranych. No ale myślę, że czutka, nie? Myślę, że czutka, że jednak ten finał, no ten Olympiakos, oni też tak potrafią takie mecze zagrać, że łapią kartki. No jestem ciekawy, nie? Oczywiście linia 5,5 to jest dosyć pokaźna, duża, solidna linia, jeżeli chodzi o kartki, no ale Adam wierzy. Adam wierzy w to, że kartki tutaj będą. I jest jeszcze, są jeszcze propozycje od Jacka, Superbetsy, czyli gotowe sklejki Superbeta. Superbet ma taką zakładkę Superbets, gdzie mają po prostu przygotowane sklejki. Na przykład z tych tutaj proponowanych przez Jacka, nie ukrywam, że najbardziej podoba mi się sklejka na powyżej 7,5 celnych strzałów, powyżej 2,5 spalonych w meczu i powyżej 8,5 rzutów rożnych w całym spotkaniu. 2,70 okolice na coś takiego, nie? No to, ale tutaj mówię, to każdy ma swoją wizję, niektóre sklejki są po naprawdę ciekawych kursach, tak jak widzicie, i z tych superbeców też zawsze można sobie, myślę, coś ciekawego i fajnego wybrać. No dzisiaj finał, więc te kupony musiały się pojawić. Jutro prawdopodobnie bez filmu, ale to mniejsza na razie o to. Trzymajmy kciuki za te kupony, które są na dzisiaj. I jeszcze Ci na koniec przypominam, że właśnie z racji tego, że jest finał Ligi Konferencji Europy, możesz 2 złote zamienić na 2 stówy takim albo takim kuponem. Promocja jest dostępna w Superbecie. Jeżeli nie masz tam konta, możesz sobie konto założyć z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem i od razu automatycznie, no prawie automatycznie zapisać się do promocji, bo trzeba akceptować zgody marketingowe, zweryfikować konto gracza i wpłacić minimum 50 zł. To są rzeczy podstawowe, które zajmą Ci 5 minut, jeżeli <laughs> chcesz oczywiście wziąć udział w promocji, bo nie musisz. Jeżeli już te trzy rzeczy zrobiłeś, to wybierasz. Grasz gola Fiorentiny albo gola Olympiakosu w regulaminowym czasie gry. Za 2 zł. Minimum 2 zł musisz na to dać i czekasz. Jeżeli wybrana przez Ciebie drużyna strzeli, to dostajesz 2 stówy na grę w przeciągu 72 godzin. Wszystko. Osoby zainteresowane, pierwszy komentarz pod tym filmem. Oczywiście zapraszam też do gierki Football Team Game, jeżeli ktoś chciałby z nami pograć, stworzyć drużynę i poogrywać innych, bo o to w tym chodzi. Linki w opisie pod filmem. Do gierki ogólnie i do naszej drużyny w gierce też zapraszam. Za dzisiaj dziękuję, trzymam kciuki za wasze kupony, jak macie coś pograne, oczywiście niech się zieleni. Dobrego dzionka, uśmiechu na twarzy, trzymajcie się, pozdro, siema, elo. Nara.